Siema, tu KamiloNR i dzisiaj ze mną jest...
Mikus.
czyli Benek. No jak zawsze. Witamy w naszej minecraftowej serii Floating Survival, Survival Island, gdzie dzisiaj trochę sobie posnajperujemy, trochę poszukamy i pozdobywamy. Ym, to jak na razie... I stąd! Nie! Nie, dobra. Yy, dzisiaj poszukiwania, część pierwsza. Ej, idź się przespać, idź!
No.
Szybko!
Kto?
Ty.
Dobra.
Idź stąd.
Domek trzeba oświetlić z zewnątrz.
O ludzie, z mojej perspektywy to widzicie, jak ja snajperuję. Daj, daj. Nie! Wow!
Nie wiem dlaczego nie mogę wstać z łóżka.
A! Fuck off! Fuck off! Tepnij.
T P Kamilo. Dobra, przygotowany?
Już! Dobra.
Chodź spać.
No i po, snajper, po snajperowaniu ludzie. Ej, no i... Tam ktoś idzie. Chyba. Dobra. Jest. Janek. O, nasionko jeszcze.
Zombie się tam, oh yeah.
Dawaj, idziemy. Wolna Amerykanka! Trzeba to zatamować. Tu. Ej, cześć Edzio! Nara, Edzio!
Creeper dupił.
Życie. Nie! A!
A masz jazdę tutaj.
No.
A, czekaj.
O! Won.
Creeper!
Nie! Jo!
Czekaj, muszę zjeść.
Ludzie. Ja też. Creeper! Plecy!
<laughs> Jo, ludzie! Dobra.
Tepnij mnie.
Kończymy. Dobra. Tu chodź.
Gdzie są moje rzeczy?
No tu! Nie wpadnij w dziurę. Tu o.
Wszystkie. Nie dotykaj!
Pan, masz redstone! Dobry, dobra. Yy, tym miłym akcentem żegnamy się z wami. Trzymajcie się i hejos.
Hej.